Czołem, to MugoX. <clears throat> Witajcie z powrotem i jeszcze raz uderzamy w Valley of Bowser dwa. Tym razem stwierdzam ostatecznie, że nic nie poradzimy. I trzeba tam polecieć z Yoshim, żeby zebrać pięć monet. Eee, to nie jest to moja ostateczna decyzja. Jeżeli wiecie, że da się zrobić to inaczej, możecie powiedzieć. A ja wam coś pokażę, bo chyba jeszcze nie pokazywaliśmy wam Disco Shell. Ale ona daje wszystkie zdolności Yoshiemu. Możemy lecieć, możemy stukać i najgorzej możemy też pluć ogniem. Wszystkie trzy kolory. Jest spoko. Tylko nie da się jej zabrać potem z powrotem, tak? Jak się już, jak się Yoshi połknie, to już koniec. Więc dobra. Mówię, zakładam, że to tak jest, że się nie da. Więc po prostu zbierzemy te monety z tego etapu tutaj. Normalne wyjście widzieliście. Chyba. Mam nadzieję. I wygląda, jakby to było planowane w ten sposób. Bo mamy tutaj tylko cztery monety. Jak to wygląda teraz? Jest zaliczone. Okej. Ghost House ma dwa wyjścia. Złe wieści, koledzy i koleżanki. Ghost House ma dwa wyjścia i pięć monet. O, to jest ostatni Ghost House, chyba, jaki widzimy. I jest interesujący. P-Switch. Teraz pytanie, gdzie są wszystkie monety? Może jakieś są tutaj? Nawet jest. Gdzie nas to prowadzi? Dokąd? Aj, troszeczkę mnie nie obchodzi ten Snake Block, bo nie zaprowadzi mnie do nikąd. Nie widzę P-Switcha żadnego. Aczkolwiek teraz widzę, żeby mnie zaprowadził. Ciekawe, czy da się zrobić crouch flight. Chyba nie. Ale możemy spróbować tu wlecieć i tak.
Hmm. Okej, ten snake block pewnie oznacza, że trzeba tutaj przyjść jakoś z P-switchem. Ale nie powiem wam za nic w świecie jak. Chciałbym. Eee, może nie trzeba? Dobra, mamy sekretne wyjście. <clears throat> Ale wiecie co? Też cztery monety już zebrane. To jest tak blisko pięciu, że nie oprę się pokusie, aby spróbować zebrać wszystkie pięć. Eee, dojdziemy do końca. Może być problem? A, mamy wszystko. Nie wiem, z jakiegoś powodu kojarzę, że to jest trudne, ale nie wygląda. Jeszcze jedna moneta. A to ci ciekawostka. Aha, i teraz możemy pójść do sekretu. <laughs> To teraz pytanie, gdzie jest normalne wyjście w takim razie? Okej, rozpędźmy się. I miejmy nadzieję, że znowu tutaj trafię. Udało się. Dobra, mamy sekretne wyjście załatwione, to teraz trzeba znaleźć normalne. Nie spodziewałem się, że to pójdzie tak łatwo. Znaleźć sekret. <laughs> Poważnie. Okej, tym razem możemy wziąć kwiatek. Dlaczego? Bo tak mówię. Okej, kto mi powie, co to jest za wróg? Czym to, co to jest? Jakieś bańki czy coś? Chyba można na tym spinować. Cieszę się, że można. <laughs> Jednak. Bo jakby się nie dało, miałbym mały problem. Okej. Wydaje się, że żeby dojść do normalnego wyjścia, to trzeba pójść tutaj, tutaj. I gdzieś tutaj, w którejś drzwi, tylko kto wie w które. Te prowadzą dokąd? Tutaj z powrotem. Wiemy, że nie drugie. Co tam spadło? Widzieliście to? Pierwsze raczej nie, drugie może, trzecie... Próbujemy trzecie. Tak jest. Dobra, załatwione. Drogą dedukcji, raczej drogą prób i błędów, ale mniejsza. Mamy to. Wszystkie wyjścia. I całkiem dobry czas. Chociaż nie wiem, czemu mówię, że dobry czas, skoro przeszliśmy tylko jeden poziom dopiero w tym wideo, a jest już pięć minut. Tak, to jest załatwione. Valley of Bowser trzy, jedno wyjście, pięć monet, standard. Chyba. Standard. Można to nazwać standardem. I mamy mechanikę platform, rzadko używaną. Platformy, które po sekundzie spadają. Najpierw masz tutaj bezpieczeństwo, linki cię chronią. Ale tu zaczyna się zabawa. Bo jakby to było, jakby niebezpieczeństw nie było.
Hmm. Troszeczkę sas, bo nie wiem, którędy iść, ale znalazła się droga. Bye bye, Yoshi. Było miło cię znać. Aha, tu nic nie ma. Ale dobra, mamy trzy monety i checkpoint. To jest... To brzmi jak dobry... Yy, dobre tempo. Nie chcemy kwiatka raczej, bo pewnie będzie więcej tego, co spotkaliśmy do tej pory, aczkolwiek na te kupy kwiatek pewnie byłby całkiem przydatny. No ale wydaje mi się, że lepiej będzie spożytkować nasze power-up na mobilność jednak. Okej, nie przegapiłem tego. Bardzo dobrze. O nie, platforma mnie porwała. Co ja teraz pocznę ze sobą? Śmiesznie by było, jakby jedna spadała na drugą, ale niestety ste, niestety albo stety trzeba się starać. Kurczę blade. Ten Bill to troszeczkę mnie tutaj przytłoczył swoim ciężarem. Okej, jestem z powrotem gdzieś. Mamy czwarty, to się zgadza, jest Bill. Debil. To był chyba ten, który mnie dopadł ostatnio. No i ostatni Yoshi Coin. Teraz tylko dolecieć do wyjścia. Tu powinna być ziemia. Ta trawa sugeruje ziemię. Miałem taką nadzieję. <laughs> Okej, załatwione. To co będę dalej w menu? Kolejną pozycję poproszę. O, tu są dwa wyjścia. Ale chyba się domyślam, jak to działa. Po prostu moja pamięć jest zła i zawsze myślę, że Star Road... Nieważne. Nie będę kontynuował tej myśli. Była głupia. <laughs> Nie, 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 nie. Chuck. Mój grzyb. Zjadłeś mi grzyba. Troszeczkę? Auć. Myślałem, że one będą, wiecie, pływać góra-dół. Ale najwidoczniej nie. Trzeba było się nauczyć na tym. Bye bye. Okej, to chyba będzie jednak ostatni odcinek na dzisiaj, bo już słuchawki mnie w uszy kole. Uszy kole? Kto tak pije? <laughs> O, udało się przelecieć. Proszę nie wyciągać z kontekstu. Eee, tak. Wiem, że zacząłem jakiś wątek mówić. Mam to na końcu języka. I na początku czegoś. Ale dopóki ja nie odtworzę tego filmu, to nie będę wiedział, co chciałem powiedzieć. A też jest duża szansa, że nawet jak go odtworzę, to nie będę wiedział, co chciałem powiedzieć, no bo kto by mnie słuchał? <laughs> Proszę. Dobrze. Zrobimy drugie okrążenie. To może wyjdziemy stąd z piórkiem. A jak nie, to będzie trzecie okrążenie. I zobaczymy, kto jest mistrzem toru. Okej. Wiemy już, że tutaj jest jakieś pnącze, które spina się gdzieś. Hmm. Troszeczkę przypomina to inną sekcję, tylko tam była woda. Hmm. Nie wiem, czy to jest celowo zrobione, bo nie wygląda, jakby to miało działać, ale działa. Więc yy, fajnie, ale jest jeszcze kwestia, dokąd to prowadzi. Tam coś jest, jakaś przepaść pewnie. O, dodatkowe życie, jak miło. Dodatkowe życia nie toną w lawie. O, patrzcie, trzecia moneta. To tylko wyglądać checkpointu. Ha! Nie wiem, czy da się w Mario World zjeść kamień, ale w tym się da. Więc oficjalnie Yoshi ma takie możliwości. Lubi jeść kamienie. Jakby kiedyś krzyczał daj kamienia, to warto poczęstować. Yoshi zrobi z niego użytek. Przepraszam, Yoshi, nie chciałem. Wyjątkowo nie chciałem cię opuszczać, to ty opuściłeś mnie ze strachu. O nie, o nie, wszystko się posypało. Mamma mia, dokładnie ja. Dobra, i tak musimy tu być dwa razy, więc... No hej, moneta. Nie przyda się. Hm. Zebrać tego grzybka najpierw. To można by z tego wyciągnąć piórko.
Ale wątpię, żeby było to możliwe. Zobaczmy. A stąd wolę nie próbować. Oh man. To jest ułatwienie, ale no jak się zejdzie już na dół, to chyba lepiej nie wchodzić na górę z powrotem. Tak bym stwierdził. Z pewną dozą niepewności, ale możecie się nie zgadzać. A mnie to nie obchodzi. Ty odwracasz się? Chyba nie. Dobra. Chodźmy tu na górę teraz. Oberwać. Po prostu pójdźmy na dół, bo tam na górze nic nie ma. Nawet jakby było, to nic, co by mnie obchodziło w tej chwili. Tak? Chociaż wciąż jeszcze nie wiem, gdzie może być sekretne wyjście. Ale jest szansa. Jest taki jeden poziom, w którym sekretne wyjście jest zablokowane za Yoshim. I to może być ten poziom. Okej, jest tutaj ten cosik. Teges? Ha. Ciężko byłoby zebrać te monety bez power-upów tych, bez pałacy tych. Chciałbym gościa trafić. Dobra, likwiduj się. Uff. Tak, to jest poziom, w którym trzeba Yoshi dojść do mety. Yoshi powinien nam troszeczkę ułatwić starcia z czakami. Bo jak normalnie Yoshi nie jest efektywny na czaki, chociaż w animacji było inaczej. Wypluł czaki od razu, ale... ale zjadł. Auć. <laughs> Połknął. Ale tak, w tym przypadku Yoshi może zająć się kamieniem i wypluć kamień z powrotem w gościa. To jest cool. A chciałbym przejść ten etap, więc pora przestać umierać. Jedni mówią pora umierać, ja mówię pora przestać. Dobra, jak pamiętamy, możemy wyciągnąć stąd piórko i pewnie wyciągniemy jedno, robiąc okrążenie. Nice. Nie trafiłem w przycisk pauzy, bo bym wyszedł z tego poziomu z grzybkiem. Ale to tam. Dobra. Dziś dam ci taką podpowiedź. Czerwony żuk pokonuje zielonego gnojaka. Eee, to na pewno nie tak leciało. Ale kogo to obchodzi? Nie wiem, czy nie jest czasem tak, że Yoshi są jednorazowe.
Ha. Zobaczymy. Niestety. Wait, powinienem zbierać te też monety. Bo o tym zapomniałem. Zapomniałem o naszej misji. Misja, emisja. Dobra, pytanko jest. Czy ten blok z Yoshim jest rozbity teraz? Czy on wrócił? Bo w jednym przypadku był rozbity, teraz jest rozbity dalej. Eee... Dobra, w ten sposób wciąż mamy szansę go zabrać, bo tam była trampolina, więc... Yy... Zresztą może jak się rozpędzę, to też mi się uda. Więc na razie nie porzucamy już jego. Chciałem sprawdzić, czy jak go porzucę, to może tam wróci do bloku. W jajko się zamieni z powrotem, czy coś. Ale chyba tak nie zrobimy. Za to co innego mogę zrobić, to jest wziąć tę trampolinę, położyć tu i wskoczyć z Yoshim tutaj. Nie wiem, do czego jest ta trampolina pierwotnie, że ją tam postawili, ale nam jest niepotrzebna. Tego życia... O! Myślałem, że nie zdobędę, ale zdobyłem. Wpadłem na kurczaka. O kurczaki. Okej, nie, nie powinienem był tego brać. Dobra, widzimy się tutaj chyba z Yoshim, wiecie? Okej, jestem przy checkpoincie i mam tym razem Yoshiego. A sprawa wygląda tak, że nie chcemy za bardzo tego checkpointu, więc y, możemy coś z tym poradzić. Przelecieć nad nim. Ty, daj kamienia. Tutaj nas nic nie interesuje. Spadamy stąd. Bye, Chuck. Eee, plan. Nie idź tu na górę do Chucka. Tylko idź tu na dół, gdzie jest przejście. I teraz tak, tu jest kupa, ale ona jest po to, żeby trafić w to. Mamy ostatnią monetę, tak jest. Możemy przejść tędy i do wyjścia. Nie trzeba iść tam na górę. I w ten sposób mamy odblokowany Star Road i gdybyśmy chcieli, moglibyśmy odwiedzić Bowsera. Jak wyglądają nasze statystyki? Został nam Larry's Castle. O, ciekawe, że Larry jest tak blisko tatuśka. Dobra. To zajmijmy się tym i zobaczmy, ile nam to zajmie. To jest znowu Snake Block.
E, powinienem był się domyślić pewnie po tych cementowych blokach, że coś tam może się czaić. Ale się nie domyśliłem, więc oberwałem. Bolało. Ale to nic. Yy, zapis. No tak, bo przecież tutaj trzeba zebrać wszystkie monety za jednym zamachem. Do tego unikamy checkpointów. Tak jest. Checkpoint to zło w tym miejscu. O, o. Dobra. Zdążyłem tu wejść. Miałem przez sekundę obawy. Nie no, może ten blok zbić, ale nie wiem, jak szybko leci ten grzyb. Nie chciałem sobie przypadkiem piórka wymazać. To by bolało mnie trochę. W pupci. Aha. W tamtą stronę zakręcił, to fajnie, fajnie, fajnie. Jedziemy jeszcze raz. Tym razem bez power-upów. Przeżyjemy? Nie. <laughs> Spróbujemy. O to chodzi tutaj. O to chodzi, żeby się nie poddawać. Hop, hop i hop. Nawet, nawet nie potrzebowaliśmy pomocy Snake Blocka tutaj. Tu się robi troszeczkę ciasno, ale co poradzić? Aha, nie trzeba się tym przejmować w ogóle. Ty jedziesz cały czas, to dobrze. Przez chwilę miałem wrażenie, że opuścił nas, ale na szczęście nie. Daj mi grzybka. Piórko podtrzymamy w rezerwie w razie czego, w razie W. Ale gdybyśmy to oberwali w sumie, to i tak jest duża szansa, że je stracimy po prostu, więc sens jest troszkę ograniczony. Prawdopodobnie można było tam stać na tym bloku z kamieniem i poczekać, aż przyjedzie Snake. Ale nie chciałbym, żeby zrobiło się coś nieprzyjemnego typu wąż się zespawnował. A takie rzeczy mogą się zdarzyć. Dobra, to jest chyba taki motyw, że tutaj trzeba jechać na dół Snake'iem. I masz tu checkpoint i dwie monety, więc cool. Spróbujemy przeskoczyć checkpoint. Wymazałem sobie jednak tego to piórko, ale to nic. To nie jest jakiś wielki problem. Magic Koopa. Teoretycznie potrzebny. Akurat tutaj jest przydatny.
A akurat tutaj by się pewnie przydał. Huh. Ciekawe, po co jest tutaj ten blok. Czy po to, żebyśmy zdobyli power-upa w troszeczkę ryzykowny sposób? Czy może coś tutaj... Nie. Aha. <laughs> Potrzebujemy cię. Czarodzieju, czarodzieju, przybądź. Okej. Przybył, wystrzelił. Już cię nie potrzebujemy, więc spadaj. Pamiętajcie, czy wziąłem checkpoint, czy nie? Tutaj nie spinuj. Jak bardzo to nie jest kuszące, rozbijanie tych bloków. Nie warto. O! Walka podobna do pierwszej. Jałć. I ryk świnki na koniec. Ten fanfar, chyba dopiero teraz zauważyłem, że on brzmi tak inaczej. Zupełnie inaczej. Potrzebowałem na to siedem zamków. Nice. Niezła siła, Luigi. Wiedziałem, że w tobie drzemie potężna moc uśpiona. Mario i Luigi pokonali Larry'ego Koopę w zamku siódmym. Teraz to, co zostało, to tylko zamek Bowsera, gdzie księżniczka Toadstool jest przetrzymywana jako więzień. Czy są w stanie uratować ją i przywrócić pokój do Dinosaur Land? Prawda, został Bowser. W następnym odcinku chyba nie pójdziemy do Bowsera, tylko udamy się do Star Road. I załatwimy sprawy tutaj. Jest tutaj pięć poziomów i dziesięć wyjść. Myślę, że nam starczy na to odcinek. Zobaczymy, jak to będzie. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się. Posłuchajcie jeszcze sobie na koniec tej muzyczki z Bowser, ze Bowserland.